Cześć grupo, witam zimowo. Jak wiadomo, szczeciński klimat słynie z tego, że jeśli pojawia się u nas zima i śnieg, to zwykle gdzieś w okolicach stycznia i lutego na chwilę i znika. A tu proszę bardzo, co za niespodzianka. Tydzień temu byłem w Górach Izerskich i biegałem jeszcze prawie przy letnich temperaturach, a teraz mamy końcówkę listopada 2022 oczywiście. I oto jaka niespodzianka w Szczecinie. Przysypało nam śniegiem, więc lecę do Puszczy Bukowej zobaczyć zimowe krajobrazy. Dziś będzie tylko krótki filmik, taki pokazujący złapane w obiektywie pierwsze rzuty zimy w Puszczy Bukowej koło Szczecina. Także zapraszam na krótką wideorelację. Połączenie jesieni i zimy. Strzelnica wojskowa w Puszczy Bukowej obok Podiów, też przysypana śniegiem. Droga chlebowa, chlebowska. Tam Kołowo 6 km, Podiuchy 3 km, Chlebowo 3,2 km, klucz. Kamień drogowskaz z Puszczy Bukowej. Tak przy okazji powstał z mojej inicjatywy, powstały te kamienie. Wiecie, jaki jest jeden z najpiękniejszych momentów dla mnie, jeśli chodzi o zimowe bieganie? To jest moment, kiedy wbiegam na jakąś leśną ścieżkę, tak jak teraz, i jestem tu pierwszy. Jeszcze nikt przede mną tędy nie szedł, ani nie biegł, ani nie jechał niczym. Nie ma żadnego śladu ludzkiej bytności. To ja zostawiam po sobie pierwsze ślady moich butów.
Okej, a więc dotarliśmy do szosy kołowskiej, czyli drogi asfaltowej prowadzącej z Pobieg do Kołowa, Binowa i tak dalej. Jak widać, asfaltu nie widać. Dąb myśliwych. A tu mały przystanek na mojej trasie. Szczeciński Park Krajobrazowy. Tu fajnie widać, jak Puszcza Bukowa jest mocno pofałdowana. Ile tu jest górek, wzgórz i temu podobnych. Okej, i to tyle na dziś. Mała dyszka zaliczona po puszczy w tych przepięknych i zimowych warunkach. Więc do zobaczenia przy następnym materiale.